Igor Brudny powraca! Igor Brudny powraca! Igor Brudny powraca! Igor Brudny powraca! Nie inaczej, słuchajcie, szósta odsłona kultowej już serii z komisarzem Igorem Brudnym w roli głównej od wydawnictwa Czarna Owca. Mieliśmy Piętno, tom pierwszy, mieliśmy Sforę, tom drugi, mieliśmy Cheruba, tom trzeci, <laughs> mieliśmy Zarazę, tom czwarty, mieliśmy Bagno, tom piąty, a teraz nadszedł czas na Smolarza. Co to jest tytułowy Smolarz? Gdzie się podziewa Brudny po tych wszystkich wydarzeniach? I dlaczego Smolarz jest jedną z moich najulubieńszych odsłon tej serii? Smolarz. Co to takiego jest smolarz? Czym jest smolarz? A w zasadzie kim jest smolarz? Dlatego, że to, słuchajcie, jest taka bieszczadzka ciekawostka. Jest to zawód. Jest to zawód, który jest już na wymarciu. Smolarze, zwani inaczej również wypalaczami, to są, słuchajcie, mężczyźni, którzy zajmują się wypalaniem węgla drzewnego. Taki wypał, słuchajcie, odbywa się w tak zwanych retortach. To są piece, które są podgrzewane nawet, słuchajcie, do 1000 stopni Celsjusza. I co ciekawe, smolarzy wciąż można, słuchajcie, spotkać na bieszczadzkich szlakach. Są nawet o nich dokumenty, na przykład na National Geographic czy na Discovery. I takich smolarzy spotkał również Przemek Piotrowski, który został zainspirowany tym samym do stworzenia swojej właśnie postaci. To jest, słuchajcie, taka tradycyjna profesja, która, tak jak wspomniałam, jest już niestety na wymarciu. Ale mam jeszcze dla Was ciekawostkę. Nie wiem, czy wiecie, że gdyby ciało trafiło do takiej retorty właśnie podgrzanej do ponad 1000 stopni Celsjusza, to nic by z tego ciała nie zostało. Po tych wszystkich wydarzeniach Igor Brudny potrzebował przerwy, potrzebował odpoczynku, potrzebował ciszy. No i musiał uciec od ludzi. Jak uciekać, to tylko w Bieszczady, do chatki w sercu lasu, na całkowitym odludziu, gdzie tylko w okolicy jakaś szeptucha miejscowa, szlak do zabytkowej cerkwi i smolarz w sąsiedztwie. Igor rąbie drewno, pije swoją ulubioną whisky i myśli najmniej jak to możliwe. Niestety, jego urlop od życia przerywa zaginięcie dwóch młodziutkich turystek w okolicy. Turystek, które on i jego sąsiad Smolarz widzieli ostatni. I zaczyna się śledztwo. Smolarz to szósta odsłona cyklu kryminalnego, wielkobukowy patronat, który recenzuję dzisiaj dla Was we współpracy z wydawnictwem Czarna Owca. Pakujemy plecaki, kochani, wygodne buty i ruszamy w Bieszczady, ale idziemy w ślad za Igorem, bo jeśli tylko zejdziemy ze szlaku, to może nas jakieś licho porwać, a przynajmniej ktoś, kto lubi się bawić w zwyroli z lasu w duchu Droga bez powrotu. Co przytrafia się ofiarom? No nie ma co tego roztrząsać, ale przytrafiają im się naprawdę koszmary. U Piotrowskiego, jak wiadomo, nic nie jest przypadkowe, więc mamy tutaj i miejscową legendę, ale też mamy polityczne powiązania. Tutaj wchodzi też pełną parą trudna historia Bieszczad. No właśnie, czyli bezkompromisowy Przemysław Piotrowski i jego Igor Brudny. I nie wiem, czy pamiętacie, ale tak, pierwsze trzy tomy serii o Igorze Brudnym dotyczyły jego przeszłości.
Jego pobytu i dzieciństwa w sierocińcu prowadzonym przez siostry Hieronimki. Kolejne dwa tomy natomiast to już było babranie się w wielkomiejskiej polityce. Mieliśmy tutaj sprzątanie bardzo brudnych i lepkich układów i dziesięcioleci korupcji. Smolarz natomiast to jest jakby takie znowu domknięcie tych dwóch tomów. Ten jest jakby trzeci właśnie w tym klimacie i teraz tak, ale łączy on klimat tych trzech pierwszych, czyli Piętna Sfory i Cheruba, z motywami z tomów czwartego i piątego. No właśnie, bo tutaj nasz Igor Brudny ma tak potrzebną przerwę, ma tak zwany hiatus. Mamy bajeczny krajobraz, chatkę w sercu lasu, ciszę, spokój. No mamy po prostu te wymarzone Bieszczady, ale mamy tutaj również straszną legendę i cały również lokalny, polityczny syf. No właśnie, i to jest takie domknięcie tematu, jak u Piotrowskiego. Wszystko to na jego własnych zasadach, wokół tych tematów, które najbardziej go ruszają. A propos, słuchajcie, nie wiem, czy zauważyliście, że cykl z Igorem Brudnym wyróżniają bardzo silne emocje, emocje, które wypływają wręcz z każdego kolejnego tomu. Mamy tutaj gniew, mamy wściekłość, mamy oburzenie, mamy chęć zemsty za wszelką cenę, tę potrzebę taką wewnętrzną posprzątania tego całego syfu wokół. To jest wszystko to, co czują zwykli <laughs> ludzie, którzy obserwują każdego dnia to, co dzieje się na scenie politycznej, to, co dzieje się na świecie, cały ten chaos. Również nie tylko to polityczne bagno, ale także te zbrodnicze koszmary. I powiem Wam tak, Brudny jest odpowiedzią na całą tę niesprawiedliwość, na ból, na cierpienie innych, na wszystkie te właśnie lepkie układy, na te wszystkie spiski. On rusza po prostu, nie zważając na konsekwencje. No i on sprząta i zostawia świat po sobie po prostu lepszym. To jest taki anioł stróż, którego wszyscy potrzebujemy, a który jest w książkach Piotrowskiego. I Smolarz, kochani, to jest mój drugi po Sforze najulubieńszy tom cyklu z Igorem Brudnym. I tutaj również mamy i legendy, i mamy wspaniałą miejscówkę, i na dokładkę mamy tę ciemność, która sączy się właśnie prosto z ludzkiej natury. Nie mogę się doczekać kolejnych części. Słuchajcie, Smolarza, czyli jeden z moich najukochańszych tomów cyklu z Igorem Brudnym, możecie wygrać w naszym konkursie z wydawnictwem Czarna Owca. Pytanie konkursowe brzmi: za co najbardziej lubicie thrillery, za co najbardziej lubicie kryminały, za co najbardziej lubicie mroczne opowieści? Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę, a wyniki pojawią się i w opisie pod filmem, i w poście dedykowanym na społecznościach YouTube, a taki post pojawia się raz na kilka tygodni.
I love Brudny. <laughs> Tak, słuchajcie, to jest wyznanie miłości, które idealnie pasuje tutaj na Wielkim Buku. Seria z Brudnym jest jedną z moich najulubieńszych serii kryminalnych w ogóle. Jak widzicie, jest jedną z nielicznych, za którymi idę po kolei i czytam wszystkie tomy. I nadążam na dokładkę. Uwielbiam pióro Przemka Piotrowskiego, dobrze o tym wiecie. Uwielbiam go również jako człowieka, jako pisarza. No, przepadam za Igorem Brudnym i tak jak powiedziałam, to jest taki anioł, którego potrzebujemy i cieszę się, że Przemek Piotrowski stworzył taką postać właśnie, która odpowiada na te nasze najgłębsze potrzeby. Jestem ciekawa, czy czytacie Przemka Piotrowskiego, czy czytacie jego cykl z Igorem Brudnym, czy jesteście na bieżąco, a jeśli nie, to słuchajcie, czytajcie, czytajcie, bo musicie dojść do Smolarza, który jest absolutnie fenomenalny. Bardzo mi się to podoba, że on, słuchajcie, ze Sforą właśnie ma dość sporo wspólnego, jeżeli chodzi o to połączenie i legend, i leśnej miejscówki, ale tutaj ta miejscówka jest jeszcze, jeszcze bardziej widowiskowa. No właśnie, Bieszczady. W Bieszczadach to ja byłam, słuchajcie, 23 lata temu. Kiedy? <laughs> No właśnie, 23 lata temu. I chciałabym jechać znowu, bo tam jest niesamowicie, ale też w sumie się waham, bo no, zresztą sami zobaczycie. Słuchajcie, o Smolarzu i o poprzednich odsłonach całego cyklu z Igorem Brudnym możecie posłuchać na Wielkim Buku, możecie poczytać na Wielkim Buku. Zachęcam Was bardzo, a my, kochani, widzimy się niebawem. Do zobaczenia. Pa, pa!